O, już jesteś. Doskonale, słuchaj, bo tutaj mam... A, dobra. Temat dla ciebie. Czy młodsza, czy starsza? Kurwa, zastanawiałem się nad tym. Zastanawiałem się nad tym, co powiedzieć tutaj. Zatem zastanawiałem się całe 30 sekund, już raczej wnioski mam dość precyzyjne. I powiem ci tak, to jest właśnie dylemat, który zadają sobie mężczyźni pytanie na całym świecie, i czy wybrać młodszą, czy wybrać starszą. Oczywiście ja nie ujmuję tutaj nikomu wartości jako człowiekowi, broń Boże. Mam na myśli to, że wiesz, zależy, czego potrzebujesz. Zależy, czego potrzebujesz, bo gadanie w stylu, że starsza to już wie, czego chce, zwykle kończy się to tym, że wie, czego ona chce od ciebie. I powiem ci tak, tak patrzę po swoich relacjach różnych, to czy starsza, czy młodsza, to nie ma specjalnie znaczenia. Jak ktoś będzie chciał się przypieprzyć, to się przypieprzy. Jak ktoś będzie chciał szukać dziury w całym, to ją znajdzie. Nie ma to specjalnie takiego naprawdę przełożenia. Więc, a jeszcze największy mit, że weźmiesz sobie, nie wiem, dziewicę i ty sobie ją wychowasz, no to tak jakbyś dał komuś pierwszy raz spróbować jabłko i powiedział, do końca życia będziesz tylko jadł jabłka. A ktoś zawsze będzie czekał, czy może będzie okazja zjeść jakiegoś innego owocka, na przykład banana prosto z Afryki. I tak po prostu jest, że faceci często właśnie to co widzę, tak, no bo pracuję już kilkanaście lat z wami <laughs> w kwietniu, 8 kwietnia będzie 18 lat. Tak, dokładnie tak. I widzę, że to, z czym mężczyźni mają problem, to to, że im bardziej ktoś myśli, że jest wyjątkowy, im bardziej ktoś myśli, że jego sytuacja jest wyjątkowa, tym większy będzie ten problem. Żeby pomóc mu to ogarnąć. I to jest w sumie takie najbardziej w tym smutne, ponieważ, czy smutne, nie jest smutne, ponieważ tutaj, żeby rozwiązać pewną kwestię, trzeba przestać uważać się za jakiś wyjątkowy przypadek. To naprawdę pomaga. Ja oczywiście nie mam nic ani do starszych, ani do młodszych kobiet. Dusza jest wieczna. Ja nikogo nie dzielę, wiesz, na czy ktoś jest wartościowy, bo jest starszy, bo jest młodszy. Wszystko tak naprawdę zależy od sytuacji, od celu, od tego, co twoim zdaniem jest dla ciebie najważniejsze.
To jest chyba najważniejsze, co? I ja mogę tak mówić o sobie, czy młodszy, czy starszy. Niestety kobiety mają taką tendencję do tego, mogę się mylić, że jakiś tam generalny osąd od razu kleją do swojej osoby i chyba zakładając, że one tak nie mają, to znaczy, że ty się generalnie mylisz. I ustalmy dwie rzeczy na początku. Jeżeli kobieta jest problematyczna, to jest to cecha bez względu na to, kto ile ma lat. Mężczyźni tak samo. Więc nie ma tak, że ona była młodsza, to miała mniejsze wymagania. Słuchaj, wierz mi, że jak kobieta chce mieć wymagania, to będzie je wymagała. Będzie je miała. Ty się o to nie bój. Jeżeli trafisz na jakąś naprawdę laskę, która jest totalnie zepsuta, dodatkowo w domu miała rytą głowę, że w ogóle to miłość nie istnieje, ty masz, wiesz, znaleźć sobie faceta, który będzie na ciebie rypał, a najlepiej to, żeby jeszcze nas utrzymywał. No to wtedy nic z tym nie zrobisz. Nie zrobisz. Jeżeli dodatkowo na przykład ma ona sprany łeb, to nic z tym nie zrobisz. Nic. W ogóle. Nie jesteś w stanie nic z tym zrobić. Kompletnie. Nie masz na to nad tym żadnego wpływu. Nie masz na to nie masz nad tym żadnej władzy. I to jest właśnie taki mit, największe takie gówno, jakie się wciska facetom. Ja to widzę, że co jakiś czas próbuję to pchnąć jakiś coach. Nie będę rzucał nazwiskami, bo mi szkoda czasu na kłótnie z ludźmi. Ani szkoda mi na to czasu. A fanki danego trenera i tak nie uwierzą. Mogę im tylko współczuć i życzyć tylko tego, żeby po prostu no, poznały prawdę. Że jak ty jakiś będziesz, to ona będzie inna. Że ty musisz ją zrozumieć, musisz zrozumieć psychologię kobiet. Ty musisz być taki, siaki, wiesz, jak zmienisz ton, fryzurę, perfumy, swoją postawę, to ona będzie inna. Słuchaj, nie. Nie, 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 to tak nie działa. Jeżeli ona jest taka, jaka jest i ty nie masz na to wpływu w ogóle. Jeżeli myślisz, że tak, bo ona Ona swojego byłego traktowała jak gówno, ale ja sobie ją wychowałem i ona teraz chodzi jak w zegarku. Nie! Dalej masz toksyczną babę, która się po prostu jeszcze maskuje, bo widzi, ale kiedy przestanie widzieć w tobie korzyści, prawdopodobnie podzielisz jego los. Dlatego właśnie często pamiętaj, że jest sporo kobiet, które lubią grać kartą ofiary. I jeżeli ona wyczuje, że ty pójdziesz, wiesz, pan ratownik, ona nie, wiesz, niewiele kobiet ma taką na tyle cywilną odwagę, żeby po prostu powiedzieć, wiesz co, lubię czasem poczuć smak innej skóry na bakłażanie. Wiesz, lubię się po prostu puszczać, tak? Lubię, kurde, zastanawiać się, z kim mam dziecko. Lubię to, no, lubię ten sport. Po prostu jak mnie nie wytrzepią w każdą dziurę, to ja po prostu chodzę chora i nie radzę sobie z sytuacją, tak? Jest potrzebne do mojej psychiki. Tylko będą mówić, że o Boże, on mnie tak skrzywdził. Dlatego on mnie tak, ja nie mogłam odejść. Oczywiście rozumiem sytuację, tam kobiety rzeczywiście nie mogą, spoko, ale ja mówię o takich normalnych sytuacjach, gdzie ktoś ma jakiś tam wybór. Nie rozmawiamy o patologii, bo tak się możemy pałować skrajnymi przykładami, praktycznie każdą tezę przepchnąć, ale nie o to tu chodzi. Więc ja powiem ci tak, ja nie jestem w stanie ci kategorycznie powiedzieć, czy ty masz brać młodszą czy starszą. Jeżeli na przykład chcesz mieć dzieci, to wiadomo, że im młodsza, tym lepiej, tak? Oczywiście legalnie, tak? Żeby nikt mnie tam kurwa nie próbował wkręcić w jakiś krzywy temat, bo to nie jest moją intencją. No bo to jest po prostu biologia, tak? Ja wiem, że co chwilę w telewizji jest jakaś laska, co po 60 urodziła sześcioraczki i w ogóle i one już skończyły studia i latają helikopterem, ale tak to nie działa. Tak to nie działa. I to jest logiczne, że wiesz, że chcesz, żeby dziecko było zdrowe, tak? Więc chyba życie dziecka jest najważniejsze. Oczywiście też są sytuacje, gdzie to nie ma przełożenia, to wszystko rozumiem. Mówimy o pewnych statystycznych założeniach, tak? Jak są ludzie, którzy na przykład zapięli pasy i nie przeżyli, są ludzie, którzy zapięli pasy i przeżyli, są ludzie, którzy nie zapięli pasów i przeżyli, są ludzie, którzy nie zapięli pasów i nie przeżyli. Mówię o ogólnych założeniach. Więc to jest kwestia indywidualna. I to, co ja załóżmy często widzę, że faceci ignorują matematykę życiową. Po prostu matematykę życiową. Czyli polega to na tym, że jeżeli ona ma jakiś tam wiek, to potrzebujecie jakiś czas, żeby się poznać, żeby zamieszkać razem. Ciąża też trochę zajmuje czasu. Jednocześnie na przykład, jeżeli ona chce robić karierę, jakieś studia, oczywiście ma do tego pełne prawo, ale po drodze jeszcze jakieś dziecko, wiesz, To wszystko musi mieć jakieś miejsce i czas. Bo jeżeli będziemy na przykład to funkcjonować na zasadzie takiej, że będziemy to przeliczać, że ona zrobi, nie wiem, studia, awans, co tam jeszcze, firmę, nie firmę i będzie miała czas na pierwsze dziecko po trzecim doktoracie w wieku 40 lat, no to może być troszkę problem. I to trzeba mieć na uwadze. Ale ja bym się nie sugerował tym, czy ona jest starsza, czy ona jest młodsza. Jeżeli jest problem z garem, to nie martw się, on nie przeminie. Nie martw się, on nie przeminie. To jest indywidualna praca każdego człowieka nad sobą. A wmawianie ludziom, że jak ty poprawisz swoją ramę samca alfa, jak zrozumiesz, jak działają kobiety, poznasz prawdę ich temat, na ich temat, to wtedy nawet najbardziej harde suczki będą jadły ci z ręki. Bzdura, bzdura. BZDURA. Tak, mój drogi, tak. Oni cię po prostu kłamią, walą cię w kakaowe oko, nie pytając o zgodę, czy ci podoba, będą cię walić aż w tak długo, aż uwierzysz. Bo niestety, niestety, faceci chcą myśleć często, że są wyjątkowi. To jest takie dążenie do tego, żeby mieć zawsze rację. Ja ci nie powiem, czy młodsza, czy starsza. Wszystko zależy od sytuacji, wiesz. Są związki, gdzie facet jest starszy, są związki, gdzie facet jest młodszy. Chodzi o to, że każdy przypadek powinieneś rozpatrywać już indywidualnie. I tam po prostu pójść. I tam po prostu pójść. Ale na pewno będzie ci zwyczajnie łatwiej. Łatwiej, kiedy na przykład będziesz miał kursy ode mnie. Są w opisie filmu, pod tytułem tego filmu, kiedy klikasz 3 kropki więcej i masz kursy, cokolwiek nie weźmiesz, będzie świetnie. Więc o to się nie martw, bo tam nie ma słabych kursów. Dlatego widzisz, wiesz, ja wychodzę z założenia takiego, że najuczciwszej, najbardziej uczciwie będzie, kiedy po prostu odpowiesz sobie na pytanie, czego ja naprawdę chcę. Czego ja naprawdę chcę i wtedy podjąć decyzję. I wtedy podjąć decyzję, ale Inaczej się ją podejmuje, kiedy ty umiesz relacje z kobietami. Zupełnie inaczej, kiedy masz przepracowane pewne rzeczy. Dlatego ja w tych swoich kursach daję rzeczy, które pomogą ci przepracować to, co moim zdaniem ci pomoże w tym, żebyś ty mógł świadomie wybrać, a nie tylko się uczyć technik, bo to jest tak, jakbyś miał spieprzony dysk twardy i co chwilę próbował instalować nowego Windowsa, czy tam iOS-a, czy Linuxa, czy Ubuntu, czy inny tam system, jaki chcesz. Albo jakbyś miał spieprzonego kompa i tylko zmieniał tapetę, tak? Nie odpala ci się przeglądarka internetowa, to tak, doskonały pomysł, zmieńmy tapetę na pulpicie. Nice! To tak nie działa. Musisz przepracować sobie pewne rzeczy i wtedy dopiero podejmować wybór, co ty chcesz. Tak jak często wieje takim pesymizmem, że tam jest jakiś piłkarz, jego żona ociera się kroczem o jaja tancerzy i ona wrzuca to na swoje social media. No fajnie, fajnie. Może tak lubią, może wiesz. Teraz takie niby modne. To twoja żona się nie puszcza? To jakiś nienowoczesny jesteś? To jest moda taka. Wszyscy ze wszystkimi, kurwa, pies z budą, żółw z wiewiórką, kolega z kolegą. No jest tak wszyscy ze wszystkimi, to jest to modne. Modne teraz, światowo jest teraz. A ty nie masz jakiejś koleżanki, która nie ma wacka? To jakiś dziwny jesteś? Jesteś wackofobem? Teraz wszyscy ze wszystkimi, wiesz. Albo, o, bo on był znanym piłkarzem, aktorem, piosenkarzem i w ogóle. Stary, sorry. I nawet on nie mógł liczyć na szacunek kobiety. Stary, na jedyny szacunek, jaki tak naprawdę powiem ci po latach, jako gość, który naprawdę zrobił dużo w tym temacie, przeszkolił masę osób osobiście tymi ręcyma, którego klienci robią rzeczy, o których sami mówią, że jakby ktoś nawet im to nagrał, co oni zrobili i pokazał im, to oni by nie uwierzyli, że to nie jest ustawione. Mówię o moich klientach, których prowadzę na mentoringu. Zresztą link do mentoringu też jest na mojej stronie. Pod tytułem tego filmu też to wkleję. Link w sensie do współpracy ze mną. Oczywiście wiadomo, że nie wszyscy mają takie efekty, ale spora część ma. Wiesz, ja szanuję to, że każdy ma swój etap i czasami po prostu pomagam klientom w bardzo podstawowych już początkach. Czasami pomagam im przekraczać te granice trochę szybciej. Sytuacje są różne, tak? Sytuacje są różne i ja też to dostosowuję pod klienta.
I widzisz, ja przez to, co tam przeżyłem, zobaczyłem, przerobiłem pewne rzeczy, to ja wiem, że pewnych rzeczy zwyczajnie nie przeskoczysz. Nie przeskoczysz. Oni cię kłamią, oni cię oszukują, że jak ty tutaj zrobisz to, tamto, to ona będzie inna. Bo widzisz, problem zaczyna się wtedy, kiedy widzisz, to tak jak kobiety narzekają, że facet, nie wiem, że facet nie chce się wiązać, tylko przeważnie narzekają, że nie chce się wiązać ten, który super jest zajebisty i w ogóle i to wtedy jest problem, tak? No bo chcą z ogiera zrobić kucyka. A faceci robią też tak samo. Chcecie z szona zrobić żonę. I robi się problem, tak? I robi się problem. Oczywiście, jeżeli nie ma tutaj jednej reguły tak naprawdę, bo jeżeli faceci żyją w takim przekonaniu, że jak ja zdobędę coś w świecie zewnętrznym, to ona będzie mi bardziej oddana, jest to część prawdy. Jest to część prawdy. Ponieważ kobiety nie interesuje twój wysiłek. Kobiety interesują tylko emocje, jakie będzie w stanie przy tobie czuć. Nawet jeżeli tą emocją jest iluzoryczne bezpieczeństwo, więc jeżeli myślisz, że ty będziesz w stanie rzeczami materialnymi uzyskać szacunek kobiety, tak nie będzie. Nie będzie. Tak długo, dopóki ona będzie temu zainteresowana seksualnie, będziesz miał ten szacunek. Oczywiście mówimy o sytuacjach, gdzie są ludzie zdrowi, w miarę młodzi i tak dalej. Tak? Nie mówimy o tym, jak uzyskać tam, wiesz, super związek. Możesz też sobie na przykład pomyśleć takie pytanie, no skoro wiesz to wszystko, to czemu nie masz żony? Bo dla mnie to byłbyś autorytetem, gdybyś miał od 15 lat jedną kobietę. Bo nie sztuką jest poderwać jedną kobietę, nie sztuką jest poderwać 1000 kobiet, sztuką jest poderwać jedną kobietę przez 1000 dni. Ale to jest takie pieprzenie. To i wszyscy ci, którzy uważają, że nie jest sztuką poderwać 1000 kobiet, to po pierwsze, ja bardzo czekam, kto mi tą udowodni tą tezę. Bo widzisz, przetrwanie z kobietą, trwanie relacji kompletnie nie oznacza jej sukcesu. Bycie z kobietą to nie jest biznes, gdzie wystarczy często, że przetrwasz i po drodze sporo konkurencji odpadnie.
Nie. Sukces z kobietą nie polega na tym, że ileś tam masz lat zajechane. <gasps> O! Kiedyś rozmawiałem z facetem przez przypadek na ulicy. Długa historia, ale generalnie wyszło na tym, że koleś mówił, że był 56 lat z żoną. Pytam się, warto było? On powiedział bez mrugnięcia okiem. Nie. Nie. What the fuck? 56 lat zajechane. Normalnie git pod symbolem. Masakra. No, że nie. Czy ja mam coś do związków małżeńskich? Nie mam. Tylko widzisz. Pytanie, czego ty szukasz? Bo jeżeli ty myślisz, że ty sobie weźmiesz leasing na babę i już będzie wszystko fajnie, pięknie i że niby sukcesem życiowym mężczyzny jest to, czy on ma ślub, żonę, bo to coś świadczy? Co świadczy? Że podpisałeś umowę, gdzie mogą cię, kurwa, zniszczyć? Jak się rozwiedziesz, to o czymś świadczy? I ja nie będę tutaj po tobie jeździł, ani się z ciebie śmiał, bo powody, dla których ludzie biorą ślub, są naprawdę różne. I ja mam tego świadomość. Ja mam tego świadomość. Tylko chcę, żebyś wiedział, że tak naprawdę to, co ty się uczysz, to to jest twój kapitał. To to jest twój kapitał na przyszłość. Naprawdę, to jest twój kapitał na przyszłość, bo jeżeli ty zapomnisz się i przestaniesz być atrakcyjny, to będzie lipa. To ten związek się rozwali. A konsekwencje to wie każdy facet, który się rozwodził. Dla mężczyzny, gdy kobieta traci nim seksualne zainteresowanie, to pieprzenie o różnicy charakterów to jest takie pieprzenie, bo to w sądzie nie wypada powiedzieć, no już mnie kurwa po prostu robi się sucha na samą myśl, że on miałby mi włożyć. Albo zwyczajnie ktoś stwierdził, o nie wiem co czuję, ale kasa jest spoko. No to wtedy rzeczywiście no, może być kurwa lekka motherfucker problem. I to są umiejętności, które są ci potrzebne. Bardzo potrzebne. Zajebiście potrzebne. Mega potrzebne do tego, żebyś ty w końcu ogarnął banię. Bo powiem ci tak, jak to jest, że goście wracają kurwa często po rozwodach do gry i ich wartość na rynku matrymonialnym jest kurwa zerowa. Bo najpierw trzeba jakieś, wiesz, uciąć hobby, potem uciąć fitness, potem przekarmić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście faceci podejmują też sami pewne decyzje. Ale jeżeli ty myślisz, że drugi człowiek sprawi, że twoje życie będzie kurwa lepsze, czy on będzie młodszy, czy starszy, to jest część tego. Niestety.
Kobieta będzie z tobą tak długo. Ja mówię o tym, kiedy będzie z własnej woli, nie dlatego, że ona nie ma gdzie spieprzyć, bo taniej jest z tobą żyć niż od ciebie odejść. Tak długo, dopóki korzyści przeważają minusy. I tyle. I niestety, jak chcesz mieć młodą kobietę, fajną kobietę, atrakcyjną kobietę, to musisz być atrakcyjny seksualnie. Bo czasy, gdzie bezpieczeństwo materialne jest dla ciebie gwarancją czegokolwiek, minęły i nie wrócą. Dlaczego? Ponieważ pierwsze, social media. Kobieta może mieć w dupie totalnie to, co o niej pomyśli plemię, wioska i w ogóle co się o niej gada. Bo ona swoją ten social media identity może tak wymaksować, że ona... Ja widziałem takie przypadki. Wiesz, jak trzeba, to sexy, sexy lady, cyce na wierzchu. Ale później, jak zmienia kraj, to jestem ja, to jest mój kurwa żabot, to jest moja garsonka, to jest moja sztuka, ja w muzeum, ja jadę jedząca pierniczka, a w Polsce... No wiem, bo tam byłem. I to na mnie było to. Ale już za granicą. Je ne sais pas, kurwa. Oui, oui, oui. O, croissant and macchiato, latte, soy, vegan, LGBT friendly coffee, please. Rozumiesz to? I to nie jest to, że ja mam jakiś przekąs, żal, przynajmniej pracuję nad tym, żeby go nie mieć. I myślę, że jestem coraz bliżej, żeby jak najmniej mieć tych różnych negatywnych emocji w tym temacie, no bo ja też jestem człowiekiem, też pewne rzeczy nie rozumiem, też pewne rzeczy wkurzały mnie i żeby nikt nie gadał, że mnie ktoś skrzywdził, bo nie. To jest argument z dupy. Bardziej chodzi mi o to, żebyś ty zrozumiał, że nie wiek kobiety jest twoją polisą ubezpieczeniową. To nie jest auto, którego wiek może w jakiś sposób predestynować to, co się będzie z tym samochodem działo. To jest kwestia tak naprawdę tego, czy ty jesteś w stanie. I powiem ci to brutalnie, szczerze. Tak długo jesteś w stanie utrzymać kobietę przy sobie. Ja mówię, wiesz, sytuacji takiej, że ona z tobą będzie, nawet jeżeli będzie na ciebie psioczyć, tak długo, jak długo będziesz w stanie zakończyć relację z nią.
Oczywiście, to jest stwierdzenie ogólne, wiem, że są różne sytuacje. Wiem, że są różne sytuacje. Więc jeżeli ty naprawdę nie podejdziesz do tematu nauki relacji damsko-męskiej, nie mówił takich kurwa, że jakie teksty wpisać sobie na opis na Tinderze, bo to jest twoja polisa ubezpieczeniowa. Jeżeli ty nie będziesz sexy motherfucker, to niestety, nawet jeżeli ona jest z tobą w związku, to ona chce mieć poczucie, że jesteś w stanie mieć inne kobiety. Rozumiesz? Ona chce mieć to poczucie. Oczywiście one będą ładnie mówić na to, że chcą, żebyś był atrakcyjny dalej. Co znaczy być atrakcyjny w związku? Dla kogo, kurwa? Dla misia Gogo? To dla innych kobiet. Rozumiesz? To tak jak moda. Mody nie czyni to, że coś jest fajne, czyni to, że inni go chcą. Tego przedmiotu. Rozumiesz to? Na tym polega luksus. Oczywiście, to jest bardzo ogólne założenie. Ja wiem, że ten film nie wyczerpał tego tematu do końca, bo nie miał. Ten film ma zadanie ci jedynie zainspirować, wskazać drogę, którą warto pójść i przede wszystkim dać przekaz, że ty musisz się, chłopie, zbroić. Musisz się, chłopie, zbroić. To jest twoja polisa ubezpieczeniowa dosłownie na życie, że jeżeli ty zaczniesz się uczyć, zaczniesz pracować nad sobą, zaczniesz przerabiać pewne rzeczy. Dlatego ja mam kursy, które wskazują na tematy, nad którymi nikt się nie pochyla. Ale ja o nich mówię. Zresztą dostaję też to w mailach od klientów, którzy je przerabiają, że jest sztos, że jest zajebiste, że jest super w ogóle, że jest inny poziom. Dlaczego? Bo ja wiem, co naprawdę pomaga. Bo moim celem jest to, żebyś ty był tym atrakcyjnym facetem, a nie żeby tylko pierdzielić ci to, co tobie się wydaje, że tobie pomoże, choć ja wiem, że ci nie pomoże. Bo moim obowiązkiem, jako osoby, która pracuje z ludźmi, no nie jest to, żeby cię zbawić, bo ja nie jestem od tego, ale to, żeby dać ci to, co rzeczywiście da ci nie tylko efekty, ale fundamenty. Bo ja uczę mężczyzn, jak mieć to coś, a nie jak być gościem, który jest klepaczem. Zresztą sprawdź sobie kursy, zobacz, jak nie wiesz, który wybrać, napisz do mnie, a lepiej wiesz po kolei wszystko, bo każdy z moich kursów jest fundamentem i stopniem do tego, żebyś ty poszedł dalej. To tyle ode mnie. Pozdrawiam, cześć i subskrybuj, łapka w górę, komentarz i wszystko po kolei tam trzeba, to klikaj.